Czy multiplayer wyprze singleplayerową rozgrywkę w grach wideo? Ostatnio można zauważyć spore zainteresowanie graczy wszelakimi grami multiplayerowymi. Gry te przynoszą ogromne zyski dla wydawcy. Czy to free-to-playerowe produkcje z mikrotransakcjami, czy pełnopłatne tytuły multiplayer, jest to kura znosząca złote jajka. Nic dziwnego, że wydawcy coraz częściej implementują multiplayer w swoich produkcjach, a nawet część tytułów nie ma w ogóle wątku fabularnego i trybu single player. No dobra, jakiś tam wątek fabularny zawsze bywa, ale jest zazwyczaj mało istotny. Czy to oznacza, że gry z singleplayerem w niedalekiej przyszłości w ogóle znikną z gier wideo? Na to pytanie dość ciężko odpowiedzieć. Rynek gier komputerowych jest dosyć specyficznym rynkiem i bardzo dynamicznie się rozwijającym. Jedno jest pewne, jeśli gry multiplayerowe będą przynosić nadal tak ogromne zyski wydawcom, to na pewno będą oni doić tę krowę, dopóki nie zdechnie. I będą dodawać mechanizmy gier dla wielu osób w coraz większej ilości tytułów. Ale od razu Was uspokoję, gry single player z wątkiem fabularnym na pewno nie znikną zupełnie. Nie wyobrażam sobie gry R P G czy gry przygodowej bez ciekawej historii. Niestety jest dość prawdopodobne, że do takich gier coraz bardziej odważnie będzie przenikać multiplayer. Wystarczy przypomnieć sobie gry z tegorocznych targów E trzy. Sporo tytułów pokazanych tam to gry multiplayerowe. Nie wspominając o grach sportowych, gdzie rywalizacja między dwoma graczami to jak dla mnie podstawa. Ale przypomnijmy sobie takie tytuły jak A Way Out, Anthem, The Crew dwa, Skull and Bones, Far Cry pięć, Star Wars Battlefront dwa. A Way Out idzie chyba najdalej w multiplayer i bez drugiego gracza w ogóle nie zagramy. Ubisoft już praktycznie do każdego swojego tytułu dorzuca mechanikę gry wieloosobowej z kooperacją. The Division, Far Cry pięć, Wildlands. Jak widzicie, jest tego naprawdę sporo. Można by wymieniać bez końca takie tytuły. Ogromny sukces gier Battlegrounds, Overwatch, G T Online i Destiny coraz bardziej mnie umacnia w przekonaniu, że będziemy mieć coraz większy wysyp takiego rodzaju tytułów. Można rzec, że jesteśmy skazani na gry z mechaniką multiplayer. Ale czy to źle? Nie. Jeśli mechanika ta będzie bardzo dobrze przemyślana i połączona z singleplayerową, fabularną kampanią z głową. Wiemy, że jest mnóstwo czynników psujących zabawę podczas gry z innymi graczami. Ale jeśli twórcy będą coraz lepiej rozwijać swoje tytuły i likwidować czynniki niszczące dobrą zabawę, to zapowiada się to nad wyraz ciekawie, bo przecież nie ma nic lepszego jak gra z innym żywym człowiekiem.